To był naprawdę niezwykły wieczór. W Dworze Skrzynki Zbigniew Kozub przedstawił swoją unowocześnioną wersję oratorium pastoralnego do słów Ernesta Brylla.
A ta światłość w ciemnościach świeci, ale ciemności jej nie ogarnęły. Na początku było Słowo, a ono Słowo było u Boga.
Utwór Wołaniem wołam Cię składa się z 15 części i jest liryczną opowieścią tylko pozornie odwołującą się do góralskiego folkloru i podtatrzańskich pastorałek. To całkiem współczesne rozważania nad kondycją człowieka zagubionego w rozpędzonym, coraz mniej zrozumiałym świecie.
Do takich miejsc, takie miejsca często przyciągają osoby, które faktycznie poszukują czegoś, poszukują piękna, poszukują słowa, sztuki. I wydaje mi się, że to miejsce zaczyna takim właśnie być, że ono nie jest oczywiste. Oczywista jest filharmonia, oczywisty jest teatr, a to miejsce staje się wyjątkowe właśnie dzięki temu, że takie idee tutaj, takie pomysły Państwo przyciągacie.
Kiedy się skały w skały ustalały, gdy się płomienie w wulkany wiązały, kiedy się skały w skały ustalały, gdy się płomienie w wulkany wiązały, na początku było słowo, a słowo było u Boga, a Bogiem było ono słowo.
Czemuście się anioła bali? Bo strasznym głosem nas wołali.
Znakomity zespół instrumentalistów, notabene wśród nich było wielu profesorów Poznańskiej Akademii Muzycznej, do tego wspaniali soliści, głęboko refleksyjny tekst Ernesta Brylla okazały się receptą na sukces. To jednak przede wszystkim zasługa samego kompozytora, który w tak nowoczesny, a równocześnie nienachalny sposób potrafi czerpać z polskiego folkloru, zachowując w swoim dziele głęboki, indywidualny rys. Dzięki temu goście wieczoru powędrowali w takt skocznych pastorałek aż pod ośnieżone podhalańskie szczyty, a potem niczym góralscy kolędnicy zadumali się nad losem Maryjki i Dzieciątka.
Można robić duże oratoria, znaczy duże formy, ale w małej obsadzie, w takiej kameralnej obsadzie właśnie wobec tej sali. No i ja coś takiego spróbowałem zrobić. Nawet czasami tak patrzyłem, jak patrzyłem, tam miałem 10 wykonawców, to czasami miałem takie wątpliwości, że może nawet za dużo. Bo można zrobić też oratorium na śpiewaczkę, czy tam dwóch śpiewaków i dwa, trzy instrumenty. Ale ja chciałem zachować tą potęgę tego oratorium i chyba to się udało, zdaje się. No, dobrze przyjęty utwór.
Jak sam Zbigniew Kozub przyznaje, wystawienie oratorium pastoralnego w zupełnie innej scenerii domagało się sporego wysiłku organizacyjnego i przede wszystkim nieco innego podejścia do samej materii muzycznej dzieła. Chór uniwersytecki, który towarzyszył premierowemu wykonaniu oratorium jeszcze w 2000 roku w Skrzynkach, towarzyszył artystom jedynie wirtualnie. To właśnie zdaniem kompozytora było największym wyzwaniem, jak zgrać dosłownie i w przenośni znakomitych muzyków występujących na żywo z tym swoistym playbackiem.
Jestem człowiekiem, który się dość szybko wzrusza i muszę powiedzieć, że ostatnia część Wołaniem wołam Cię, no, powoduje u mnie takie wzruszenie, że pamiętam, że kiedyś wykonywaliśmy to już wcześniej i byłem tak ogromnie wzruszony i tekstem, i muzyką, że był bis i mieliśmy wykonać to po raz drugi i miałem poważne problemy. No, intymność tekstu jest niesamowita, natomiast no, cały czas będę nawiązywał do tego, że opatrzenie tego tekstu fantastyczną muzyką powoduje, że wszyscy się zatapiamy.
Przez wiatr, przez grad, przez deszcz, przez mgłę, przez śnieg, co wiecznie trwa, wołaniem wołam Cię. Przez mgłę, przez śnieg, co wiecznie trwa, wołaniem wołam Cię.